W erze niepewności i gwałtownych zmian polski rynek pracy stoi przed rewolucją. Automatyzacja, globalne kryzysy oraz dynamiczne zmiany w zatrudnieniu już teraz kształtują przyszłość naszej gospodarki. W 2025 roku technologie takie jak sztuczna inteligencja zastępują tradycyjne miejsca pracy, a deficyt kadrowy w kluczowych sektorach rośnie, podczas gdy rząd koalicji pozostawia nas z chaotycznymi i doraźnymi rozwiązaniami. Globalne kryzysy, od pandemii po zmiany klimatyczne, dodatkowo destabilizują rynek, a brak skutecznych programów przekwalifikowania tylko pogłębia problem. Porównując naszą sytuację z trendami w Europie i na świecie, widzimy, że inne kraje już inwestują w przyszłość swoich pracowników, podczas gdy w Polsce system edukacji i wsparcie rządowe pozostawiają wiele do życzenia. Czy jesteśmy gotowi na erę, gdzie technologia definiuje naszą przyszłość, czy raczej stajemy się ofiarami własnych zaniedbań? Witajcie na kanale Wiadomości Polska i Świat. Zostańcie z nami i przekonajcie się sami. Automatyzacja i rozwój sztucznej inteligencji to jedne z głównych trendów, które kształtują polski rynek pracy w 2025 roku. Coraz więcej firm inwestuje w nowoczesne technologie, aby zwiększyć efektywność produkcji i obniżyć koszty. Przykładowo, według raportu Bigram, automatyzacja znacząco zmienia strukturę zatrudnienia. Maszyny zastępują rutynowe zadania, co zmusza pracowników do zdobywania nowych kompetencji. Jednak automatyzacja niesie ze sobą także poważne zagrożenia. Wielu pracowników obawia się, że zastąpienie ludzkiej pracy przez roboty może prowadzić do masowych zwolnień. Niestety rząd koalicji, zamiast inwestować w przekwalifikowanie, zdaje się pozostawiać ten problem nierozwiązany. Brak skutecznych programów szkoleniowych i wsparcia dla osób dotkniętych automatyzacją jest jednym z głównych krytycznych zarzutów, jakie pojawiają się w debacie publicznej. Technologie zmieniają sposób, w jaki pracujemy, ale jednocześnie wymagają, aby system edukacji i polityka rządowa szybciej reagowały na te zmiany. Niestety, obecna strategia rządu jest często chaotyczna i nieadekwatna do wyzwań, przed którymi stoimy. Rok 2025 przynosi również znaczące zmiany w strukturze zatrudnienia. Według danych z magazynu Rekruter wzrost wynagrodzeń spowalnia, a firmy coraz częściej skupiają się na stabilizacji zatrudnienia. W wielu sektorach obserwujemy deficyt kadrowy, szczególnie w branżach takich jak opieka zdrowotna, edukacja czy rzemiosło, gdzie brakuje wykwalifikowanych pracowników. Zmiany te mają podwójny wymiar.
Z jednej strony automatyzacja eliminuje niektóre stanowiska, a z drugiej rośnie zapotrzebowanie na nowe umiejętności, zwłaszcza w dziedzinie IT, analizy danych i zarządzania technologiami. Jednak w praktyce wiele polskich firm zmaga się z brakiem odpowiednich kadr, co skutkuje opóźnieniami we wdrażaniu nowoczesnych technologii. W efekcie zamiast inwestować w rozwój pracowników, nieudolny rząd koalicji pozostawia sektor bez wsparcia, co pogłębia problem niedoboru wykwalifikowanych specjalistów. Globalne kryzysy. Od pandemii COVID-19 poprzez zmiany klimatyczne, aż po napięcia geopolityczne, nie pozostają bez wpływu na polski rynek pracy. W 2025 roku obserwujemy, jak te czynniki destabilizują gospodarkę, powodując zakłócenia w łańcuchach dostaw, wzrost inflacji i niepewność wśród pracowników. Takie wydarzenia skutkują ograniczeniem inwestycji i pogorszeniem warunków zatrudnienia, co dodatkowo obciąża budżety rodzin. Przykłady globalnych kryzysów nie pozostają jedynie teorią, widać ich wpływ na codzienne życie. W Polsce rośnie niepewność, a pracodawcy coraz bardziej ostrożnie podchodzą do inwestycji w zatrudnienie. Zamiast stabilnego wzrostu widzimy stagnację, a nawet spadki w niektórych sektorach. Czy taka sytuacja może być przejściowa, czy też czeka nas nowa era niestabilności na rynku pracy? Polski rynek pracy nie funkcjonuje w próżni. Jego zmiany są częścią szerszych, globalnych trendów. W krajach takich jak Niemcy, Szwecja czy Wielka Brytania obserwuje się podobne zjawiska. Automatyzacja, wzrost znaczenia pracy zdalnej oraz deficyty kadrowe w tradycyjnych sektorach. Jednak nasze wyzwania są wyjątkowe, gdyż brak spójnej strategii rządu pogłębia luki w systemie edukacji i przekwalifikowania zawodowego. Rząd zamiast wdrożyć kompleksowe programy wsparcia, często podejmuje doraźne i nieefektywne decyzje, co skutkuje krytycznymi głosami w społeczeństwie. Podczas gdy inne kraje europejskie podejmują zdecydowane kroki w celu zabezpieczenia swoich rynków pracy, w Polsce nadal brakuje spójnej i długoterminowej strategii. To natomiast hamuje rozwój, ale również powoduje frustrację wśród obywateli i przedsiębiorców. Czy będziemy świadkami zmiany, czy nasz kraj pozostanie w tyle? Podsumowując, polski rynek pracy w 2025 roku stoi przed wieloma wyzwaniami. Automatyzacja, zmiany w strukturze zatrudnienia oraz globalne kryzysy tworzą nową, niepewną rzeczywistość. Jednocześnie pojawiają się nowe szanse dla tych, którzy potrafią się adaptować, przekwalifikować i wykorzystywać nowoczesne technologie. Jednak bez skutecznych działań rządu, który niestety pozostawia nas z doraźnymi i chaotycznymi rozwiązaniami, nasza przyszłość może być pełna niepewności.
Zapraszamy Was do refleksji. Jakie działania powinny zostać podjęte, aby polski rynek pracy mógł sprostać wyzwaniom przyszłości? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, ponieważ Wasz głos ma znaczenie. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek, aby być na bieżąco z najnowszymi analizami i aktualnościami. Do zobaczenia w następnym odcinku.